Witamy serdecznie na kanale.
Cudenka dla domu.
Wita Was
Artur prowadzący <laughs> i kamerzystka.
Justynka Kamerzystka.
Kochani, zapraszamy tutaj na takie piękne przedmioty, na prezentację takich cudenek, które tutaj widać już właściwie przed kamerami, o, że tak powiem. I co tam, nie? Od razu przejdę do prezentacji.
Prezentacji?
Tak jest, zaczniemy sobie od prezentacji. Będą to dwa piękne tria w róże. Przejdę sobie tutaj obok.
No pewnie, z tej strony sobie przejdź.
Tak, tutaj piękności widać. O, łapę, rękę było <laughs> widać. Kochani, są to dwa takie same tria. Stan idealny, stan igła. Tria wyglądają w ten sposób. Tak, piękne. I oczywiście tutaj Reichenbach. Złocenia na rantach. Bardzo ładne. To drugie to tak, no, takie samo, tylko jeżeli chodzi o barwę kwiatka, kolor kwiatka inny. I kochani, to są dwa Reichenbachy w stanie pięknym, złocenia, nic nie wytarte, jakby nie były nieużywane.
Inny, tak.
I kochani, dwa tria Reichenbach, tak jak zwykle wpisujemy w komentarzach. Ja może wyłączę tą lampę tu w ogóle, bo ona przyciemnia. Nic pani nie mówi.
Tak?
No. Dwa tria, tak.
No, rzeczywiście.
Dwa razy trio Reichenbach, albo dwa razy trio w róże, bo kochani, 95. Tak jak zwykle wpisujemy w komentarzach. Co? Chciałbym jeszcze na samym początku zaprosić nowych widzów do subskrypcji kanału, polecenia naszego kanału, także do komentarzy. Możecie napisać, co się Wam podobało. I jeżeli się podobało już, to łapeczkę w górę. Kochani, jedziemy dalej. Kolejna rzecz, koszyczek. Gdzie jest ten koszyczek?
A tu mamy go.
Jest taki mały koszyczek we wiatraczki. Tutaj nie ma sygnowanka. To jest koszyczek raczej holenderski. Koszyczek ma długość 10 cm, wysokość około też 10, koszyczek 16. Tak jest. Bardzo ładny koszyczek. Stan igła. Nie wiem, czy mówiłem. <clears throat> Na razie niech leży koło tej lampy.
Mówiłaś.
Justynko, tak tą lampę troszeczkę. Kochani, tu jest lampa cudeńko. Będzie ona później oczywiście, ale na razie jedziemy z tymi innymi tutaj rzeczami. Tu są takie zapałki. Duża taka paka, wielkie zapałki zapakowane. Gdzieś tutaj była data, teraz zaraz nie wiem. Gdzieś na tych zapałkach jest data bodajże.
<laughs> Była, bo kiedyś...
Jest data produkcji na tych zapałkach. To są jakieś koło 30-letnie zapałki już.
Nie, tutaj nic.
No, o Jezus, niechcący.
Nie, czekaj. Odwróć jeszcze raz.
Mhm. Tak.
No, proszę, zapałki mają 28-29 lat.
1997 chyba to jest. No, no.
No, ale fajne zapałki z bałwankiem, czyli takie, no stare. Kochani, zapałki 15. A może ktoś kolekcjonuje, może ktoś chce.
Tak jest.
Zapałeczki 15. W komentarzach, tak jak zawsze, wpisujemy. Zapałki sobie już pozwolę zabrać. I na przodek wysunę dwa takie piękne tria. Zielono z takimi mocnym złoceniem.
Złote. Mhm.
Zielono złocone tria. A te tria to sobie zostawię tu na dole, żeby tu mi nie zawadzało. Kochani, te tria są takie samutkie. Tutaj nie ma róż ani niczego, ale są takie same. Proszę sobie spójrzcie, jakie piękne mają w ogóle te. Tak, talerzyki, talerzyczki są takie, może majgne.
Zdobienia, no. Mhm.
Takie mają tutaj, jak to się mówi, takie zdobienia i to czuć pod paluszkami. Bardzo ładne. Tak jest. I tutaj mamy Weiden, Bawaria, tak? Tutaj jest Bawaria. Proszę bardzo.
Mhm.
Jest Bawaryjka. Kochani, dwa tria zielone 80. Stan igła. Dwa tria zielone 80. Piękne. Kobaltowy świecznik. Aha, takie malutkie.
Te mini, tak.
Mini, Justynko. Tutaj tak, takie bardzo ładne. Dwa małe, malusieńkie, że tak powiem. <clears throat> Dwa małe, malusieńkie świeczniczki.
Świeczniczki.
To tutaj mierzyć w ogóle. No mały świecznik. <laughs> No 2,5 cm wysokości gdzieś.
Centymetr mają. 2,5, no.
Małe takie świeczniczki. I to są świeczniczki bez sygnowania.
Na cienką świeczuszkę.
Czekaj, one mają tu nawet sygnowanie. Germany bodajże?
No, coś tam, coś tam.
No jest, dobrze, coś tam, coś tam. No tak trochę profesjonalistycznie jest, no.
No, Germany jest, ale jak za słabo widać, no.
No jest Germany, tak, dobrze. Małe dwa świeczniczki, 10 zł, kochani. Tak, dwa razy kobalt świeczniczki, 12 jest. Stan idealny na małe, cienkie świeczuszki.
12.
Dobra, te świeczniczki sobie tutaj położę. Można jeszcze tutaj trochę podjechać. Osłonka brązowa, na kwiatek pewnie, tak?
Tak jest.
To tu, dobrze. To teraz tak, taka ładna osłoneczka, brązowa, na kwiatek, ceramiczna, bardzo ładna. Fajną ma tą farbkę tutaj połączoną, nie?
No.
Tak wygląda. Białe takie mieliśmy, wielu chciało te białe, wiele z Was, ale no nie jest łatwo czasami coś takiego znaleźć, nie? My się nalatamy, nabiegamy po tych targach, tu i tam, szczerze mówiąc, i czasami nie jest tak po prostu, że idę i już jest wszystko.
Mm. Tak hop siup, no.
No nie jest po prostu. Czasami są te rzeczy, ale czasami pokupimy parę rzeczy, potem się komuś coś pyta, a ktoś nie chce.
Mm.
Mniejsza o to. W każdym razie, kochani, 13 cm wysokości, tutaj 12 cm szerokości, we wlewiku osłonka 40. Osłonka 40. To jak osłonka 40.
Tak.
<clears throat> No, kaczki czekają, no dobrze, te kaczki za chwileczkę będą, nie?
No ja kaczuszki pokazuję.
Kaczki tutaj robią kwa, kwa, kwa.
No.
Tu jest taki, kurczę, mlecznik. Można to powiedzieć, że kubek, nie kubek, nie no kubek nie, mlecznik, nie? Kubek, mlecznik i nie, niech będzie, nie no to jest mlecznik taki, mlecznik 9 cm tutaj ma, jak chodzi o wlewik, wysoki na 10, w ten sposób 15, bardzo ładny, to jest stary mlecznik GDR, ale w stanie bardzo dobrym.
Ja ci zapisałam to jako kubek, ale chyba mlecznik. Mhm.
Kochani, mlecznik 10. Tak jest, jak już jest mlecznik, to tutaj obok mleczniczka takie małe, piękna, drobna rzecz.
Osłonka.
Osłonka z taką dziurką w środku, pewnie jak za dużo wody, żeby od kwiatka wycedziło się.
No.
Kwiat, żeby zrobił siusiu. <laughs> Dobra. I taka osłonka, tak.
Siusiu kwiatek zrobi.
No, prawie 10 cm ma tu, wysokość ma 8 i kochani, osłonka biała 5 zł. Pięknie, nie? Osłonka biała 5 zł.
Mhm.
To teraz Justynka tutaj coś powie. Pani.
Tutaj mamy różyczki, ale te różyczki to nie wiem, z czego one są takie mięciutkie, no nie?
No jakby takie jakieś materiałowo, no trudno mi powiedzieć też, z czego to jest.
Tak. One są zapachowe. Psikacie.
Popsikać je i...
Popsikacie, nie wiem, jakimś perfumem, jakimś olejkiem, oliwką, nie wiem, zapachową i po prostu pachną ślicznie.
No coś takiego właśnie. Mhm. Tak, dokładnie. Tak wyglądają spod spodu.
I one w cenie są 5 zł.
Tak jest.
A ich jest tutaj 2, 2, 4, 6 sztuk.
O kurczę. No dobra. Okej.
6 sztuk różyczek.
Mhm. No to co? To teraz różyczki niech sobie tutaj różyczkują.
Mhm.
Przejdziemy do licytacji. Jest to taki łabądek z mosiądzu. Piękny łabądek, wysoki na 14 cm. Tak jak widać. Piękny łabądek jest na licytacji z mosiądzu. A, znaczy tak, jest z mosiądzu. Licytacja od stówki. I kochani, licytacja będzie trwała do czwartku do godziny 18. Tak więc śmiało zapraszam. Przebijamy o 5 zł. No. Chciałbym jeszcze tylko zawiadomić, chciałbym tylko jeszcze, kochani, tak. Jeżeli ktoś jest nowy na kanale i zakupuje przedmiot, to po zakupie przedmiotu prosimy o kontakt z nami na adres mailowy, który jest w opisie filmu. Jeżeli osoba do 3 dni się u nas nie zgłosi, to rzeczy zostają ponownie wystawione, bo ktoś zamawia, ja rozumiem, że ktoś zamawia, ale po prostu no, jeżeli ktoś umie napisać, żeby się odezwać, nie?
Tak jest. Ale żeby się odezwał.
Tak. Taka tu jeszcze informacja. Nie będę mówił tam po nikach czy coś i tak dalej, nie? W każdym razie, a w sumie, ja tutaj ogólnie to tu jeszcze chciałbym pani Zuzik SSO 6815. Jeżeli pani nas ogląda, bardzo byśmy prosili o kontakt, nie?
O kontakt, bo troszkę się rzeczy zebrało.
No a o kontakt czekamy do jutra. Jeżeli jutro nie będzie tego kontaktu, no to po prostu rzeczy zostaną wystawione, no bo my to odstawiamy, nie? I po prostu No to musi wszystko mieć rączki i nóżki, nie? Tak więc do 3 dni czekamy na kontakt, nie?
Tak jest.
No, wszystko, chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. No dobra, to co? Lecimy następnym No, jakieś zasady muszą być, nie?
Jedziemy dalej.
No bo przecież nikt nie będzie odkładał czegoś i nie wiadomo na co czekał, nie?
No tak.
No bo to też jest wszystko. To musi mieć wszystko rączki i nóżki. Krab, mosiądz, kurczę, ja tak czytam.
Tu.
Tak jest.
<laughs>
Tak. Taki krab, no już szczypnie będzie znak. Tak, a taki otwieraczek piękny z mosiądzu. Otwieraczek 12 cm długo.
Otwieraczek.
Otwieracz mosiądz 48.
Na zimne, zimne kole.
Na zimne, zimne albo na kole o to chodzi, tak jest.
<laughs>
No i kochani, też dawno nie było tutaj takiej karafki.
Karafki, no dawno nie mieliśmy karafki.
Pewnie rzadko kto alkohol cedzi, ale jest taka karafka, jest nawet z naklejeczką.
<laughs>
No i co? <laughs> Piękna karafka kryształowa, jest ładnie nawet naklejeczka. Karafka ma pół litra pojemności, karafka ma wysokość 24 cm wysokości i karafka jest w stanie idealnym, jest bardzo ciężka, ma około kilo, no dobre kilo, może być półtora nawet kilo, ale jest piękna. Tutaj zobaczcie to w ogóle. Kawał karafki, no jest kawał karafki, to jest karafka kryształowa, to nie jest żadne szkło.
Jest ciężka, nie? Kawał karafki to jest.
A więc to jest kawał, no jest naprawdę spory gabaryt, tak więc karafka kryształowa w stanie igła 80. <clears throat> Dobrze, jak już karafka kryształowa tutaj se stoi, to ja przed karaweczkę wystawię taki piękny, pięknie słychać, pięknie brzmi. Jest to, no,
Kieliszek, tak?
kielich, kieliszek to za duży trochę, ale kielich kryształowy 17 cm wysokości.
Kielich kryształowy. Kolor żółty.
Tutaj ma 6,8, kolor żółty, pięknie zdobiony, stan igiełka.
Już mieliśmy podobno, nie?
Tak, oczywiście.
Takie.
Kielich żółty 40. Aha, dobrze, już tutaj czytam. To tak, będzie coś oczywiście w gratisie, tak więc zapraszam do zostania z nami na dalszą część prezentacji, a także ta piękna PRL-owska lampa. Tak już powiedziałem, ale no mniejsza o to. Piękna taka ładna sosjerka. Sosjereczka nie jest powycierana w ogóle. Tutaj sygnowanko, Czechosłowacja.
Mhm.
Tak, bardzo ładna sosjerka. Na stoliczek dla sosiku. Kurczę, goście przyjadą, sosik w takiej sosjerce czechosłowackiej.
Miam, miam.
Konkret.
Z rolatką śląską.
Różyczkami.
Pięknie. Elegancko. Kochani, 23 cm, 22 cm długości. Wysokość 10. Sosjerka 20. Wystarczy sosjerka wpisać, nie będzie dzisiaj żadnych sosjerek już. <laughs> No, dobrze.
Nie, tylko jedno mam.
I teraz taki ładny mleczniczek. Piękny mleczniczek. Bardzo ładny mleczniczek.
Jest taki malutki.
Na razie kładę, bo i tak tam będzie trzeba ten. Mały mlecznik. No co? Ładne ma te złocenia. No, zwykle do góry dwa.
Zielono złoty.
Dobrze, tak.
Mhm.
Piękny, Bawaryjka. Mlecznik ma wysokość 9,5 cm. Tak, piękny mlecznik.
Ale ma brzuszek fajny.
No, mlecznik pasuje do tych dwóch trio za 80, kochani. Proszę bardzo. Pięknie. Tak więc bardzo ładnie pasuje.
Ładnie.
Bo to jest właśnie te dwa trio, właśnie to, no jak chodzi o to, to jest właśnie z tego samego, nie? Kompletu, można tak powiedzieć, nie?
No tak.
Tak. Mlecznik 20. Mleczniczek 20. Świecznik aniołek. Aha, świecznik z aniołkiem. <clears throat> Świecznik z aniołkiem w środku.
No bo nie wiedziałam, jak tam ci <laughs> napisać, to żebyśmy wiedzieli.
No dobrze napisałaś. Świecznik z aniołkiem. W środku jest aniołek. To jest wykonane wszystko ręcznie. Bardzo ładnie to jest w ogóle zrobione. Tu jeszcze jest nawet naklejeczka.
Mhm.
Pod spodem. Oj, wyleciało. Tu twarde. Tu się kładzie to i podpala się i pięknie jest, nie? Świecznik z aniołkiem.
Tak, świątecznie.
No, świąteczny. Świecznik anioł 16. Dobrze, skoro świecznik anioł tutaj sobie już sobie siedzi ładnie, no to taka miska piękna, misa piękna, kobaltowa. Kochani, taka ładna misa, nie wiem jak to nazwać, taka cukiernica na jakieś cukierki, na jakieś tam, nie wiem, ojej, no ale latam z tym, no.
Owocki, no.
Tak, to jest kobalcik, chyba GDR.
Tak.
No to jest bardzo, to jest taki już by lekko antyk, o. <laughs> Po mojemu, jakbym to ja nazwał, nie? No bo GDR to już wiadomo, stara antyczna niemiecka porcelana.
Mm.
Szerokość tego jest to 20 cm i wysokość tego to jest 6 cm. Tej pięknej Misa Kobalt 45. Misa Kobalt 45. 15 minut. Tutaj jedziemy, jedziemy.
<laughs>
Dobra, talerzyk sowa. Talerzyk w sowę. Kolejny talerzyk w sowę może. Kolejny talerzyk też będzie ktoś chętny. W każdym razie tych talerzyków tam ktoś pytał. 1974 talerzyk ma 51 lat. Stan idealny. Talerzyk sowa 18 cm średnicy. No piękny jest ten talerzyk. Talerzyk sowa można powiesić, bo ma dwie dziurki. I to jest, kochani, Royal Copenhagen. Piękna firma. Talerzyk sowa 45.
Wazonik. Dobrze. A, kurczę. To może coś teraz tak. Wazoniczek. Kochani, taki piękny wazonik.
Mhm.
Pięknie to wygląda. Z tyłu jest taki mniejszy kwiatuszek, z przodu taki większy.
Mhm.
I tutaj pod spodem widać ładnie. No, Kaiser.
Kaiser.
Bardzo ładny wazonik, delikatny. Wlewik 8, wysokość 18. Wazonik Kaiser 3 dyszki. Taniej się już nie dostanie. <laughs> No szczerze mówiąc, to jest naprawdę marka wazonu i jutro będzie drożej, tak.
A jak ty to mówiłeś? Jutro będzie drożej. <laughs>
Ale teraz będzie coś w gratisie. O, tak zrobimy najlepiej. Proszę bardzo. Piękny mały mleczniczek. Mleczniczek miniaturka normalnie, ale w takie kwiatki, bardzo ładny. Tutaj sygnawanko, Berojta, Bawaria pewnie.
Mhm. Tak. No.
Tak jest. Mleczniczek, ktoś wpisze, kto pierwszy, ten lepszy, dostaje gratis do paczuszki.
O, wow, ale zrobił.
Tak jest. Ulala.
Mhm.
Zawsze. Ostatnio co filmik, co prezentacja, zawsze jakaś rzecz jest za darmo. Jakiś gratisik.
Gratisik.
No i bardzo fajnie. Mały gratisik zawsze może być, nie?
Tak jest.
Trio Chodzież. Uwaga.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Param, trio Chodzież nadciągło.
Tam, tam, tam.
Nadciąga kataklizm.
Śliczności.
Znaczy, kataklizm to raczej nie, chyba na tym świecie. Tak, piękne trio. Taki ładny kwiatuszek. Majgnięcie tutaj moje kwiatuszkowe. Tutaj w ogóle ta filiżanka piękna jest. I tu. I tutaj ładnie Chodzież.
O, ta róża to
Chyba teraz dobrze, co?
teraz idealnie.
Pięknie. I ta róża w środku jakby się pije, jakby się piło, bo tu pewnie nikt z tego nie pił. W każdym razie ponoć w witrynie wszystko stało, tak więc kochani, wiadomo, to jest stan igła.
W witrynie pewnie leżało.
Tak więc zrobiliśmy tak, żeby miał każdą okazję, bo widzę, że te tria są bardzo chciane przez Was. Tak więc to piękne trio jest na licytacji od 55 zł. Przepraszam, trio Chodzież od 50 zł. Przebijamy o 5 zł. Licytacja trwa do czwartku do godziny 18.
<laughs>
No, tacka wiklinowa.
Tam, tak, tak.
<clears throat> Dobrze. No tak tutaj ja tak może zrobię, a pani tutaj trochę się...
No, ja to.
Kochani, taka tacka wiklinowa, 40 cm szerokości, 50 cm, znaczy szerokość 50, a tu 40.
Tacka. Wysokość.
Stan bardzo dobry, piękna taca, na taką jakby można powiedzieć, coś położyć na to ładnie.
Duże taca, no, no.
Nie wiem, no warzywa, owoce, cokolwiek.
Różne macie, dekoracje nawet można z dyni albo z czegoś zrobić.
No. No. Taca wiklinowa 25.
Super.
Dobrze. Tacę odkładam. No. Teraz pani może troszeczkę tutaj ruszy się i ładnie zaprezentuje, za przeproszeniem.
Bardzo ładnie, pięknie.
O nie, czy nie ładnie?
Jest ponownie, bo ktoś się nie pojawił, tak więc trudno.
No. Nie zgłosił się, więc może komuś się przyda.
Piękny taki duży wazon.
Wazon.
Wazon ma wysokość 37 cm,
Oczywiście jest tam gdzieś
a wlew 13. Tak, wazon nie jest w jakimś stanie igła, bo ma tam jakieś tam gdzieś ryskę, tu, chociaż nie wiem, czy to jest ryska.
porysowany.
Tak, tu jest jakaś ryska, tutaj też jest coś, tutaj też jest, tutaj też, tutaj też.
Tutaj gdzieś jest tak.
Ale jeżeli komuś się podoba taki wielki, no to nie ma problemu w ogóle.
Ale to...
To w ogóle jest bardzo ładne, fajne. Sygnowania nie ma, nie? Bo jeszcze no i taki wielki wazon.
Nie, nie, nie. Nie ma.
<clears throat> Wazon, kochani, 40. O, to już prawie, to praktycznie jaka paczka, nie?
40.
Do spakowania.
No tak.
Owinąć.
No jeszcze tam parę małych rzeczy.
Ewentualnie drobiazgi jakieś, nie? Tam jeszcze, ale ogólnie, jeżeli ktoś byłby zachęcony, to zapraszam. No to co? Znika to stąd, nie? Wałek porcelanowy teraz. Teraz coś pięknego nie mieliśmy chyba nigdy.
Ojojojojoj.
Idę z tym wazonem, bo zaraz puknę.
Nie, pierwszy raz. Pierwszy raz myśmy mieli.
<clears throat> Kochani, Justynka wam wytłumaczy trochę.
O,
Gardło siada.
gardło siadło.
No nie, bo boli mnie gardło po nim, kochani.
<laughs> No dobrze, no.
No.
Przecież się nie drzesz, tylko grzecznie mówisz. Wałeczek do ciasta. Biały, porcelanowy.
No.
Z zdobieniami. Tutaj macie, o, tutaj piękne na rogach zdobienia. On jest jaki duży?
Już mierzymy. Od końca do końca 33 cm. <clears throat> Ale piękny.
Śliczny.
Stan no bardzo dobry, mogę powiedzieć, można, no widać po prostu.
No widać, no.
Jakby tutaj takie falbankowe, tak jakby wziął farbę, zdobienia piękne.
No mówię, zdobienia są takie na samych rogach.
Szkoda, że nie ma tu sygnowania gdzieś, to żeby była petarda, nie?
No. Ale my mamy pierwszy raz takie.
Ale piękny. No, dlatego ten piękniś jest na licytacji. Wałek porcelana od 50 zł. I wałek porcelanowy od 50 zł do czwartku do godziny 18.
18, tak jest.
No, piękny. Jejku, zegar kaczka. Kochani, uwaga.
A tu mamy ją.
Zegar kaczka. Se tutaj tyka. Aha, z tyłu pokażę jeszcze. Na bateryjki. Ceramiczne. Zegar kaczka, dziwaczka, ma 16 cm wysokości, a tu na dole jakieś 10,5. Piękny zegarek.
I chodzi.
O, chyba ten, trzeba go przestawić.
Tyka.
Mhm, tak, to są takie ładne kaczuszki, no, dwie. Pan kaczka i pani kaczka.
Och, tu lestki.
Ale bardzo ładny jest, nie jest podrapany nigdy.
Tu laski troszeczkę, no.
I zegarek kaczka, kochani. Zegarek kaczka 55.
Tak, 55. <clears throat> No dobrze, to teraz tak, zegarek kaczka sobie tutaj kaczkuje.
Mhm.
A tu jeszcze jest taka latarenka, latarenka ładna. I latarenka to jest metalowa. Metalowa latarenka. No fajna jest, tam na dole jest takie jakby lustro w ogóle, takie lustrzane, nie?
Mhm.
Latarenka ma wysokość 35 cm, szerokość 15, kochani, latarenka 25 zł. Bardzo ładna, nie? Tu się chyba otwiera nawet. Tak fajne drzwiczki są, cyk.
Tak, no dla takim hopla.
I się ładnie otwierają, nie? Hopla i cyk, nie? Bardzo ładna latarenka, zapraszam. Zapraszamy. Dobrze, to kochani, to teraz licytacja. Licytacja takiej piękności tu. Cyna karafka, olala.
Na dole jest cyna, masz, no.
To jest, kochani, karafka z cyny. Tak, Justynko, co tam jeszcze wyczytałaś o tej karafce?
Tak jest. Tam jest 90 ile 5%?
Tak, tutaj jest pod spodem na tym sygnowaniu. Jak ktoś jest bardziej zainteresowany, ma kontakt, proszę pisać, <clears throat> mogę zrobić zbliżenie, wysłać zdjęcie.
95% cyny to jest bardzo wysoka jakość.
Tak, jak ktoś nie ma kontaktu z nami, to zapraszam do kontaktu przez adres mailowy. Jest to piękna karafka z cyny. No waży sobie też trochę.
No.
Sama cyna jest już droga, ale ta karafka to jest prawdziwy antyk. Można powiedzieć cudeńko. 21,5 cm wysokości. Tutaj w brzuszku 15 cm. No i kochani, tak wygląda ta karafka.
No i tutaj przedstawiają obrazki. Poczekaj, weź obrazki w moją stronę.
Tak.
O. Ludzi, którzy po prostu pracują przy winogronie.
<clears throat> No. Tak. Czyli tam bębnią coś.
No, winko sobie ugniatają, winko ugniatają.
Jakiś bimberek. Pędzem jakiś bimber pewno. I tutaj też. No piękna sprawa, nie? I ta karafka, to cudeńko jest na licytacji od stówki. <clears throat> Do czwartku.
Do czwartku do godziny 18.
Tak jest, Justynko, bardzo dobrze. Bardzo ładnie. No i co? No i co? I teraz tak, no karafka to jest prawdziwe cacko, naprawdę, nie?
No i ostatnie.
No coś pięknego w ogóle, nie?
Śliczne.
Coś pięknego to w ogóle wygląda, nie? Dobrze. To teraz przystępujemy tutaj do czegoś tutaj, tak tutaj i tutaj. Takie moje tutaj, bo ja ze wsi pochodzę i tak będę se gadał ładnie. Nie?
Tak.
No.
<laughs>
Piękna lampa. Lampa z PRL-u. Oryginalna lampa z PRL-u, nie?
No.
Ja zabiorę tą kamerę teraz na chwileczkę i tutaj widać to piękne, to jak to pięknie wygląda, nie? Nie ma tutaj żadnego uszczerbku. Lampa jest w stanie igła. Zobaczcie wyłącznik.
Wyłącznik, no normalnie PRL-owski, nie? Tak. Dobra. Jest lampeczka. Lampka przepiękna. O, błysło chyba prądu. Coś słabo z prądem. To nie, dobrze jest, wszystko ładnie. No, poddaję. Piękna lampa z PRL-u. W stanie igła. Może sobie pozwolę chociaż to ściągnąć. Pięknie. Tak wygląda klosz. Może i są smugi, może i jest ten lekko przykurzony. Ja tu nic nie tykam. Jeżeli ktoś chce sobie taką lampę, to sobie sam będzie tu, jak to się mówi, odkurzał.
Czyściu.
Jak mi coś pękło, nie chcę nic. To jest delikatna lampa, ale piękna. No i co, kochani, taka piękna lampka. <laughs> Tutaj w ogóle ona była przerabiana na to, bo tutaj jest ten dozownik na to, żeby
Na knota.
na knota, nie? Dobrze, kochani, ta lampa PRL jest na licytacji od 150 zł tylko. Okazja? <laughs> No piękna okazja. W każdym razie zapraszam bardzo serdecznie. Kochani, pamiętajcie, paczki pakowane są jak? Czołg pancernie.
Pancernie.
Jeżeli ktokolwiek chciałby jakiś tam z nami mieć kontakt, zapytać o coś, jest adres mailowy, proszę pisać. Odpowiadam, nie gryzę. No i co? Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, stałych widzów. Dziękujemy, że jesteście z nami. I co jeszcze? No i udanego, miłego dnia, miłej środy, miłego tygodnia. Najważniejsze, że zostańcie w zdrowiu, bo to jest najważniejsze w dzisiejszych czasach. I co? I to by było wszystko na dziś. Kochani, pamiętajcie, łapka w górę!
Łapka w górę.